Siemanko, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Shina i dzisiaj przychodzę do Was z newsami. Tak, tak, coś nowego na moim kanale. Słuchajcie, od wczoraj macie możliwość odebrania swojego prezentu z okazji chińskiego Nowego Roku, Roku Królika. Z tej okazji B S G podarowało nam nieduży prezent, ale zawsze warto go wziąć, tym bardziej, że jesteśmy dwadzieścia parę dni po wipe'ie, więc zawsze nam się przyda. Co zrobić, żeby go otrzymać? Wchodzicie na escape from tarkov kropka com, logujecie się na swój profil, zjeżdżacie sobie troszeczkę w dół i macie swój prezent. Klikacie na ikonkę, pokazuje Wam się informacja, że Wasz prezent właśnie został odebrany. Wchodzicie do gry i tam w systemowych informacjach możecie odebrać swój prezent. I tak w sumie za każdym razem robicie w momencie, kiedy będą dodawane jakieś gifty. Szybko i prosto, a zawsze jakiś plus dla nas. Tak więc miłej gry Wam życzę, miłej niedzieli i do następnego. Pa, pa.